Hej, witaj z powrotem na Kot Psot, twoim ulubionym miejscu w internecie, gdzie rządzi kocia logika. W poprzednim odcinku zagłębiliśmy się w 5 mitów o kotach, w które wierzy prawie każdy. Ale dziś odwracamy temat do góry nogami i porozmawiamy o czymś znacznie dziwniejszym. O dziwnych rzeczach, które koty jedzą, liżą albo uwielbiają bez wyraźnego powodu. Bo nie oszukujmy się, mogą być słodkie, ale ich kubki smakowe to totalna zagadka. Zanurzmy się więc w najdziwniejsze kocie nawyki żywieniowe, które nawet doświadczonych kociarzy potrafią zaskoczyć. Obsesja na punkcie plastiku. Niektóre koty po prostu nie potrafią się oprzeć gryzieniu plastiku, reklamówki, opakowania po jedzeniu lub nawet kable. Może to przez szeleszczącą fakturę albo zapach jedzenia, który się na tym osadził. Czasami to zachowanie to tak zwana pajkę, czyli pragnienie jedzenia rzeczy niejadalnych. Niestety plastik może prowadzić do zadławienia albo niebezpiecznych zatorów w jelitach. Jeśli twój kot ma takie zapędy, trzymaj plastik poza jego zasięgiem i podsuń mu bezpieczne zabawki do gryzienia. Warto też skonsultować się z weterynarzem, to może być oznaka stresu albo braków w diecie. Uzależnienie od oliwek i chipsów. Niektóre koty reagują na zielone oliwki jak na kocimiętkę, tarzają się, ocierają i ślinią. To dlatego, że zawierają związki podobne do nepetalaktonu, substancji aktywnej w kocimiętce. Z kolei chipsy przyciągają je przez sól albo tłuszcz. Ale żadna z tych rzeczy nie jest zdrowa, zwłaszcza chipsy, które mogą obciążać nerki i odwodnić kota. Choć na początku może to być zabawne, lepiej nie dopuszczać do regularności. Zamiast tego używaj zabawek z kocimiętką albo mięsnych smakołyków. Mania na punkcie kostek lodu. Brzmi dziwnie, ale niektóre koty traktują kostki lodu jak najlepszy przysmak i zabawkę w jednym. Popychają je łapą, liżą albo nawet gryzą. Dla kotów niewychodzących to może być świetna forma zabawy i nawodnienia. Lód jest bezpieczny w małych ilościach, o ile nie zawiera żadnych dodatków ani słodzików. Uważaj tylko na śliskie podłogi i nadzoruj zabawę, by uniknąć poślizgnięcia. Możesz też zamrozić wodę po tuńczyku i podać ją jako wyjątkowy przysmak. Polowanie na rośliny doniczkowe. Wiele kotów uwielbia podgryzać liście roślin, a potem zwrócić je na dywan lub podłogę. Ruszające się liście przypominają im zdobycz, to instynkt łowiecki. Niestety wiele popularnych roślin domowych, takich jak lilie aloes czy epipremnum, jest toksycznych dla kotów. Zjedzenie ich może prowadzić do wymiotów, uszkodzenia nerek, a nawet śmierci. Zamiast tego posiej trawkę dla kota lub kocimiętkę, są bezpieczne i satysfakcjonujące. I lepiej trzymaj trujące rośliny z dala od domu lub na niedostępnym regale. Surowe mięso. Koty to drapieżniki, więc nic dziwnego, że ciągnie je do surowego mięsa. Ale to ze sklepu nie zawsze jest bezpieczne, może zawierać salmonellę albo pasożyty. Niektórzy opiekunowie decydują się na dietę surową, ale musi być ona zbilansowana i zatwierdzona przez weterynarza. Pozwolenie kotu na podkradanie surowego mięsa z blatu to zdecydowanie zły pomysł. To może się skończyć problemami trawiennymi, zarówno dla kota, jak i zatruciem krzyżowym dla ciebie. Gumki do włosów i nitki. To naprawdę niebezpieczne.
Niektóre koty uwielbiają jeść gumki do włosów, sznurki czy też tasiemki. Takie przedmioty to zagrożenie zadławieniem albo zatorem jelitowym. Często nie zauważysz problemu, dopóki kot nie zacznie wymiotować albo odmawiać jedzenia. Zaczyna się to często jako zabawa, ale szybko robi się groźnie. Zawsze sprzątaj po sobie i trzymaj małe przedmioty poza zasięgiem. A jeśli kot ciągle się na to rzuca, może potrzebuje więcej stymulacji lub błonnika w diecie. Koty to urocze stworzenia, a ich nawyki żywieniowe tylko to potwierdzają. To, co wydaje się zabawne, czasem może być naprawdę niebezpieczne. Dlatego obserwuj je uważnie. Zadbaj o zdrową dietę i bezpieczne otoczenie. W razie wątpliwości zawsze konsultuj się z weterynarzem, oni widzieli już wszystko. Pamiętaj, kot nie zawsze wie, co dla niego dobre. Dlatego właśnie ma ciebie, swojego opiekuna kucharza i kontrolera bezpieczeństwa. A w następnym odcinku Kot Psot zabiorę ciebie w podróż w czasie, odkrywając historię kotów. Od świętych świątyń Egiptu przez średniowieczne przesądy aż po memy w internecie, będzie to epicka miaucząca podróż. Nie przegap!